Cześć! Z tej strony Kuba, a to jest kolejny odcinek z WWE 13 King of the Ring. Dziś czeka nas walka Edge kontra Triple H. Więc czas zacząć. Weźmiemy sobie Rated R, rzadko nim gram. W Universe chyba go nigdy nie widzieliśmy. Czas na zmiany. Czas na wielkie, ogromne zmiany. He, no ale wiecie. The Limb Target System. Win and grapple hold facing unstanding Gregory opponent or standing near a grounded opponent. Hold RB to active. A nie zdążyłem. Ale wcale mi na tym nie zależało, dobra. Rated R oraz Triple H. Nigdy takiej walki nie widzieliśmy nigdy nie... Znaczy, oj, przepraszam, Edge kontra Triple H widzieliśmy taką walkę na gali pod tytułem Monday Night Raw. Dużo razy Edge mierzył się z Triple H, nigdy na pay-per-view też się mierzyli pod nazwą Backlash 2006 z Johnem Ceną, ale jakby nie patrzeć, później mierzyli się na Raw Main Evencie. No i mieli historię za sobą, mają za sobą historię. Teraz obaj mają krótkie włosy. Ogółem patrzcie. CM Punk miał długie, ściął. Undertaker miał długie, ściął. Triple H miał długie, ściął. Edge miał długie, ściął. Wszyscy prawie teraz ścinają. Kurde, no włosy. Już jest Stone Cold w długich włosach wyskoczy, o Boże. To już by była porażka, o Jezu! Body slam skontrowany i follow waistline. No nic, no nic. I back body drop. Hi, hi, hi Hitler. Dobra. I oj, teraz dobrze. Oj, gadki, aby to była kombinacja. Aby to choćby comeback był, jakaś akcja. Tak to mniej więcej wyglądało. Dobra, kontra i clothesline. I kolejny clothesline, back body drop, nic z tego. Aj. Aj, aj, aj. I clothesline, back body drop. To już piąty chyba w tym pojedynku. Nie, nie liczę. Dobra. Rozwalmy sobie stół komentatorski, a co tam? W Universe godzinkę temu nie, o, ten. Godzinkę? No, dwie godzinki temu. Nie rozwaliliśmy, więc teraz czas najwyższy. Ale finisherek, finisherek, postanowienie, finisherek. Dobra. I dropkick.
A myślałem, że będzie miał taki swój taunt. Ten zaczesanie włosów. Dobra, sędzia liczy. Edge poza ringiem, jak jest 5, to postać automatycznie wraca do ringu. Komputer oczywiście, kom. Dobra, i clothesline kontra zaś body drop. Back body, zaś back body. Co chwilę ten sam scenariusz i DDT. Oh my god, Irish whip. Dobra, co zrobi Edge? I clothesline. Dobra, wyjdę już, żeby mieć pewność. Woo! Żeby mieć pewność, to już wyjdę i chcę zrobić ten Educator, ten beautiful, piękny Educator na tym, czy Execution, nie. Jezu, Educator, Edgeomatic, Execution, tyle z tej akcji. Edgeomatic na pewno nie, Educator, albo Edgeomatic, Execution, Execution. Boże, tyle z tych nazw. Dobra, no i nie no. O, możemy zarówno wykonać Speara w barykady. Albo mam lepszy pomysł. Mam lepszy pomysł. Mam lepszy pomysł. Dzisiejsza walka skradnie show na kanale. Dzisiejszych filmików. I Backbreaker. Ta walka powinna skraść show. Dobra, 6. Zrestartuję zaraz liczenie. No kurde, nie tak jak chcę, ale okej, zrestartowałem. I idź tam. Dobra jest. Zaraz Edge! Nie! Jego firmowa akcja w drodze! Oh my god, jest Spear w barykady! Spear! Spear! W barykady! O! Aż było słychać czas. Steel Barricade. Stalowa barykada ucierpiała w zacny sposób. Och. Dobra. Edge, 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 Edge. Po prostu Edge. Edge, Edge. Umiem wymawiać tylko tak, jakby to brzmiało tak sobie w głowie. Dobra, to jest Rated R! To jest Rated R Superstar! Edge. I tyle, Edge. Dobra. Nie, no way! No way, Edge, nie rób tego, Edge! <laughs> Oh my god! Epicka akcja! Flying elbow drop! Flying elbow! Oh my god! Dobra. No jeszcze tego brakuje. Uuu. O tak, chodź, chodź, chodź. Niczym Rhino. Niczym Rhino w swoich nietypowych akcjach. Dobra. Co będzie Tombstone? Texas... Znaczy Piledriver! Texas Piledriver! Oh my god. Nigdy wcześniej, nigdy więcej. Nie no, czy ja dobrze widzę? Czy ja dobrze widzę? Naśladuję Edge'a.
Ale nic z tego i back body drop. Ej, ciekawe, co by się stało, jakby było podwójne wyliczenie. O, w King of the Ring. Nie będę tego testował. Tylko kiedyś to nawet zrobię tak poza wizją. Tak przetestuję sobie. Zobaczymy. I pin, one, two. A, z Sheamusem przegraliśmy. Teraz, znaczy tak, Sheamusem, nie, z Undertakerem. Ja byłem Sheamusem, chciałem wygrać, ale niestety nic się nie wydarzyło takiego, żebyśmy wygrali. No i kolejny pin, one, two, dobra. I no way, no way, no way, nie ma szans The Game. O cholera, ma comebacka. Dobra, Gut Kick, nic z tego. I single leg. Nie, też nie. Też nie. Edge, Edge. A, mi się, że ma finisher, a nic z tego. Trzeba próbować, trzeba próbować, bo niekiedy naprawdę szczęścia trzeba. I facebuster. Dobra. Odbicie od lin. I Edge! Edge-O-Matic! Pin! One! Nic z tego. Nic z tego. Dobra. Wykonajmy jakąś akcję wysokiego ryzyka. No, wysokiego ryzyka. Czyżby? Nie, neckbreaker! I Edge! Ale neckbreaker! Teraz to mnie Edge zaskoczył. No way! No, nie, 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 to jest to machanie! Tak, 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 tak. Edge, Triple H! Oh my god, spear! Spear, spear, spear by Edge! Spear by Edge! One, two! Edge zwycięża, Edge awansuje, Edge pokonuje tego lepszego. Here is your winner, Rated R Superstar Edge. Edge wygrywa i zyskuje sobie i awansuje do następnej rundy. King of the Ring. King of the Drink. Ha. Nie. Dobra, King of the Ring. Kolejny odcinek, epizod zostaje zakończony. No i tak wygląda jutrzejszy odcinek Jericho kontra CM Punk w No One on One Normal. Finał zagramy sobie w Hell in a Cell. A do tego czasu pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się. Słyszymy się jeszcze dzisiaj w Attitude Erze, ostatnim odcinku Stone Cold Austin 50. Dobra, do usłyszenia, cześć.